Po co nam ciało? Jest takie powiedzenie, że w zdrowym ciele zdrowy duch. A ja myślę, że możemy te powiedzenie też odwrócić w ten sposób, że przez obserwację naszego ciała, tego, co się dzieje z naszym ciałem, możemy uświadomić sobie to, co dzieje się z naszym duchem, z naszą psychiką.
Oraz porozumiewać się z innymi ludźmi, być dla nich dobrymi albo złymi.
Po co mamy ciało? Ciało to taki odbiornik dla duszy, dla energii, która w nas jest. Przez ciało może się wyrażać, istnieć. Przez ciało może kochać innych.
Żeby móc wyrażać swoją duszę, żeby móc żyć pełnią życia, żeby tworzyć i rozwijać siebie i świat, no i dla jedzonka.
Dzięki właśnie ciele yy, możesz później się rozmnażać i dać yy, te swoje doświadczenia dalej swojemu dziecku poprzez cud rozmnożenia.
Pozwala nam na przykład wyrzucić nasze emocje albo je pokazać. Radość, czasami smutek. Trudne pytanie.
Ciało to taki odbiornik tutaj na ziemi, przez ten nasz krótki pobyt tutaj, ziemski. To takie opakowanie, mogłabym powiedzieć, ale o które trzeba dbać.
Jestem Kasia i wyglądam właśnie tak, czyli moje ciało to ja, ale widzę też tutaj taką głębszą myśl, że moje ciało jest takim narzędziem dla duszy, dla, jest połączone z duszą i jest też takim narzędziem do tego, żebym mogła właśnie tutaj działać i ewangelizować we wspólnocie.
No do życia, do funkcjonowania. To jest nośnik naszych organów.
Według mnie ciało mamy po to, żeby ukazywać na zewnątrz jakieś swoje emocje, uczucia, żeby też coś robić, pracować.
Szczerze mówiąc, nie zastanawiałem się nigdy nad tym i uważam, że zastanawianie się nad tym jest kompletnie bez sensu, bo i tak nie dojdziemy nigdy do, do odpowiedzi na to pytanie. Musielibyśmy wejść bardzo, no taki trochę świat metafizyki.
Myślę, że ciało mamy po to, żeby fizycznie móc uczestniczyć w życiu, żeby móc się dzielić z innymi, żeby móc przebywać z innymi. Ja jako kobieta mam ciało po to, żeby móc rodzić dzieci, żeby móc się nimi fizycznie opiekować.
Żeby go używać.
Aha, a do czego?
Do różnych rzeczy, na przykład do sportów.
Po to, żeby czuć przyjemność, w ogóle żeby odczuwać. Bez ciała y, Nie doznalibyśmy, nie bylibyśmy w stanie odczuć fizycznego bólu, fizycznej przyjemności.
Yy, żeby chodzić, yy, pisać i dobrze funkcjonować.
Ciało jest po to, żeby uwielbiać. Uuu, chwała Panu, wszyscy ludzie.
Ciało mamy po to, żeby odczuwać, żeby odbierać bodźce z otoczenia i móc odpowiednio na nie zareagować.
Wydaje mi się, że, znaczy wydaje mi się, dla mnie ciało to jest tak jakby trochę kwintesencja tego, co mamy w duszy. Eee, czym dla po co mamy ciało? Żeby wyrazić swoją duszę, dla mnie.
Wyraża całą mnie, to jaka jestem, to co kocham robić. Chociaż często pozornie ludzie oceniają właśnie po tym, jak się wygląda. To tak naprawdę najważniejsze jest to, co ma się tu w środku. Ciało jest na pewno świątynią. Dzisiaj to wiem. Chociaż kiedyś tak nie było.
No, ciało dla mnie jest wyrażeniem duszy po prostu w, w, no, w świecie materialnym. To ciało jest rzeczą materialną, czyli tak jakby dzięki ciału mogę wyrazić to, co mam w duszy.
Po co nam ciało? Do przechowywania duszy, a czy jest dla mnie ważne? Na pewno, no. To moje najważniejsze narzędzie.